Dzień dobry!
Dzień dobry, wesoły nowy rok.
<laughs> Słuchajcie, dzień dobry w pierwszym vlogu w nowym roku. Dzisiaj mamy sobotę i postanowiliśmy dla Was nagrać coś, co będziemy robić, co i jak.
Idziemy na centrum, na caffè.
Jedziemy do centrum na kawę
Tak, espresso.
i może jeszcze gdzieś wstąpimy, zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj mamy ładną pogodę, co?
Bardzo ładny, tylko bardzo zimna. -9. Uhu, zimna. Brrr.
<laughs> Ty głupek jesteś. <laughs> No, słuchajcie, jak wstaliśmy rano, to było z minus 10. Pogoda jest rzeczywiście przepiękna, no ale jest potwornie zimno. Przyszła wreszcie zima! Zima do nas przyszła. Massimo mówi tak, słuchaj, pewnie wszyscy ci, którzy zobaczyli, że jest minus 10 i zrobiło się nagle tak zimno, postanowili wyjechać w góry. Ja mówię, no właśnie, sprawdzałam dzisiaj na snapie, to wszyscy nasi znajomi wybyli, albo nieznajomi, albo ludzie w ogóle skądś tam, wszyscy w górach. No idealnie, może i my pojedziemy w góry, co? Do Zakopanego.
Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy.
Może w przyszłym miesiącu? Może na walentynki?
Pierwsze może pracy.
Tak, i pieniądze. Tak, bo ty oczywiście jak zwykle nie masz pieniędzy.
To jest pierwsze do pierwsze pieniądze.
Pierwsze do pierwszy pieniądz. No dobra, to jedziemy i zabieramy Was dzisiaj ze sobą. I życzymy Wam oczywiście miłego oglądania. No i wylądowaliśmy w Złotych Tarasach. Idziemy na zakupy, na shopping. Massimo, co tam patrzysz? Carrera. Idziemy na shopping. Dobra. Zobaczymy, czy coś uda nam się kupić. Stanek na kawę.
Tak.
Jaką? Espresso wziąłeś?
Espresso.
Zwykłe, nie macchiato.
Nie, to jest gran nero. Espresso nero.
Tak, ale no macchiato, no.
Nie, nie, normalne.
Normalny. No, to przystanek na kawę. I lecimy dalej. 5. No i koniec zakupów. Coś tam udało mi się zdobyć. Co prawda tylko dwie rzeczy, ale powiem Wam, że nie liczyłam na nie wiadomo jakie zakupy.
I weszłam tylko do tych sklepów, których mnie interesowało. A w samochodzie pokażę Wam, co kupiłam. Albo może w domu, bo teraz jedziemy do Tesco na zakupy. Słuchajcie, zatrzymaliśmy się na chwilę pod Fortuną, bo jak już doskonale wiecie, dzisiaj jest sobota i Massimo poszedł obstawiać mecze, zanim jeszcze pojedziemy na zakupy do Tesco. Ale tak sobie pomyślałam, że wykorzystam ten czas i pokażę Wam, co sobie kupiłam w Złotych Tarasach, żeby już tego nie robić w domu, bo jak wrócę, to pewnie trzeba będzie rozładować siaty, robić jakiś obiad, wiecie jak to jest. Dobra. Pierwsza rzecz to będzie Bath & Body Works i wybrałam sobie jedną świecę, na którą już polewałam kiedyś, a też ją kiedyś w domu miałam, tylko ona miała troszeczkę inne opakowanie. A nie wybierałam więcej, dlatego że te zapachy były takie typowo letnie, słodkie, owocowe, a ja akurat zimą jakoś tak nie przepadam za takimi zapachami. No i już Wam pokazuję, jaką wybrałam świecę, czyli to i to jest Lilac Blossom, czyli zapach, to jest zapach bzu, o ile się nie mylę. I to jest ta duża wersja. Pachnie, słuchajcie, obłędnie. Ma też fajną tutaj tą nakładkę z takiego srebra. O Jezu, już otworzyłam to i tak mi tutaj pachnie w samochodzie. Z takiego wytłaczanego srebra. No, taka troszeczkę retro. Piękna. W każdym razie wybrałam tą. Patrzyłam też za mydełkami do rąk, ale powiem Wam, że te żelowe były przecenione na 19 zł, więc w sumie jeszcze dużo. Te takie piankowe na 24, czyli tak naprawdę chyba tylko 3 zł mniej, o ile się nie mylę, bo tam 3 czy 5 zł, więc tak na dobrą sprawę bardzo mało. No ale wzięłam tą świecę i ona była przeceniona z 99 na 68 zł. Także się cieszę, nowy zapach do domu i będzie idealna na rozpalanie właśnie w poranki. Ja lubię rano, jak sprzątam, jak czyszczę w domu, jak się szykuję, albo jak piszę dla Was posty, bo zazwyczaj robię to z rana, właśnie sobie odpalić taki świeży, ładny zapach. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o Bath & Body Works, ale kupiłam sobie też coś w Oysho. Powiem Wam, że nie mogłam się na początku zdecydować, bo zależało mi na tym, żeby kupić sobie spodnie od piżamy, bo moje już się trochę powycierały, ale nie chciałam kupować też bluzek na górę, bo mam troszkę takich w domu, poza tym one są jeszcze w dobrym stanie, więc mówię, dobra, to tylko kupię jakieś spodnie. No i oczywiście nie mogłam się zdecydować, co wybrać, bo wybór w Oysho jest niesamowity, spodni jest naprawdę dużo. No i co? Już wyciągam i Wam pokazuję.
I kupiłam sobie takie spodnie. One mają tutaj na dole ściągacze. Na górze też mają ściągacze. One są takie w miarę obcisłe, ale materiał to jest, słuchajcie, coś takiego jak sweterek. Taki sweterkowy materiał, więc na pewno dobrze będzie mi się w nich spało, będzie dobrze mi się w nich chodziło po domu. I już Wam mówię, ja sobie wzięłam M-kę i one były przecenione z 99 zł na 69 zł, czyli tam te 30%. A generalnie piżamki w Oysho są przepiękne, ale są bardzo drogie niestety. I tak na przykład spodnie kupujecie za 100 zł, bluzkę za 100 zł, więc to jest naprawdę duży wydatek, jeżeli chcecie sobie skompletować piżamę. Ale właśnie jak są wyprzedaże, warto tam zajść, warto zobaczyć, co ciekawego jest. Jeszcze z tego co wiem, no bo to są tak na dobrą sprawę pierwsze takie wyprzedaże, początki wyprzedaży, a więc rozmiarówka jeszcze jest w miarę dobra. Nie wiem, może w przyszłym tygodniu albo jakoś w tygodniu podjadę jeszcze do Złotych Tarasów i zobaczę, może coś tam sobie wybiorę. Cieszę się, że udało mi się te spodnie zdobyć, bo też już widziałam je na stronie, ale trochę się zastanawiałam, jak będzie z rozmiarówką. Czy nie będą na mnie za ciasne albo znowu za małe. Nie wiedziałam, czy wybrać S, czy wybrać M, no ale zdecydowałam się na te. Także mogę powiedzieć Wam, że w sumie zakupy zaliczone, udane, jestem zadowolona. No i czekam na Maxa, bo poleciał, oczywiście jeszcze go nie ma. Och, coś mi tutaj sterczy. Ach, i jedziemy do Tesco na te zakupy. No dobra, my już w domu, zakupy rozładowane, to trzeba coś zrobić na obiad. A Wy też doskonale wiecie, że my w soboty nie gotujemy. Dlatego postanowiłam wyciągnąć bigos, który miałam w zamrażarce i po prostu zjemy sobie, poczekam aż się rozmrozi i go sobie zjemy na obiad. A zostało nam naprawdę dużo żarcia jeszcze z świąt, które mam zamrożone w zamrażarce. Także czas najwyższy to wykorzystać i dojadać ostatki, resztki. Słuchajcie, kochani, zawsze na początku roku robię porządki w dokumentach. Tu mam taki segregator, w którym to wszystko trzymam. No i oczywiście muszę sprawdzić wszystkie stare jakieś umowy, to co się pokończyło i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy wy też tak robicie, ale ja zawsze właśnie jak przychodzi nowy rok, na samym początku nowego roku robię takie porządki, więc myślę, że dzisiaj czas najwyższy uporządkować, posprzątać te wszystkie Wszystkie graty i wszystkie niepotrzebne papiery. No, to do roboty. Herbatka jest, to można działać. Dobra, słuchajcie, segregator ogarnięty. Zobaczcie, jaka sterta rachunków z tego roku, jakichś dokumentów, teczek, różnych takich badziewi, które są niepotrzebne, ale najważniejsze, że wszystko ogarnięte i gotowy segregator już w szafce. Massimo, vuoi panettone?
Sì, troche un poco.
Kawałek na dzisiejszy podwieczorek. No i znowu wychodzimy. Jedziemy teraz do promenady spotkać się ze znajomymi i złożyć sobie noworoczne życzenia. A później może skoczymy na jakąś pizzę, no nie?
Mela verde.
Do Mela Verde pojedziemy? No, pojedziemy do Mela Verde na pizzę. Może będą też nasi inni znajomi. Zobaczymy, jak ten wieczorek się potoczy. W każdym razie nie chce nam się siedzieć w domu. Wysiedzieliśmy się i w święta, i wczoraj po Sylwestrze. Więc teraz jedziemy.
Wczoraj, wczoraj.
Wczoraj. Nie, no wczoraj, przedwczoraj.
2 giorni dietro. Wczoraj.
Wczoraj był Sylwester. Dzisiaj w nocy.
No, no.
Nie, wczoraj w nocy.
Anita, di pivo, piwe?
Nie.
Nie?
<laughs> Jakie piwo?
Dzisiaj jest dwa.
No tak, a wczoraj był pierwszy.
Tak, e 2 giorni dietro siamo stati San Silvestro.
No. Massimo, to chyba ty jesteś pijany.
Mica si ma ieri si mi dove giorno.
Nie, no wczoraj, ale wczoraj siedzieliśmy w domu.
L'altro ieri.
No właśnie.
L'altro ieri.
No i taka jest nasza rozmowa. Dojechali, a ludzie jak mrówków. <laughs> Widzicie te ciemne tłumy? Tam na początku? To jest właśnie kolejka do kina. A ja chcę ten maleńki tutaj, o ten. I przyjechaliśmy do Mela Verde na pizzę. <laughs> Proszę, proszę, proszę.
Ho perso.
Jest głośno. Co będziemy jeść? Pizzę. Massimo sobie wybrał tą, a ja sobie wezmę tą.
Kochani, abbiamo perso.
Co tam? Zobaczcie. To się nazywa zawodowy gracz. O, telefonem.
Questa giocazione Leicester. Manchester United ha vinto, il Sunderland ha vinto.
I teraz będzie mi przeżywał, że przegrał znowu dzisiaj.
E
No niestety. A co do picia? Może jakaś herbatka?
Tu correndo malato.
No i mamy pizzę. Massimo? Anita. O, tak będzie lepiej widać. To co, kochanie, smacznego.
Dziękuję.
Co się tutaj dzieje?
Quando ti ha chiamato per le Gino, happy birthday, happy birthday.
No i koniec dzisiejszego dnia.
Gino,
Posiedzieliśmy trochę w restauracji z Gino.
tak.
Tak, zjedliśmy pizzę, posłuchaliśmy muzyki.
Przecież Gino Pagano.
I teraz wracamy do domu. I od razu też żegnamy się z wami, bo już jest późno, a zanim wrócimy do domu, już nie będziemy nagrywać, znaczy ja nie będę nagrywać. Massimo, co ty robisz? Ach, cała się trzęsę, jest tak potwornie, słuchajcie, zimno. O! <laughs> Muszę podtrzymać tu aparat, żeby mi się tu nie trzęsło. No nic, w każdym razie dziękujemy wam bardzo serdecznie za to, że dzisiaj byliście z nami. Kolejny vlog, pierwszy vlog w nowym roku. No i miejmy nadzieję, że będzie ich więcej. Także życzymy wam miłego dnia, jeżeli oglądacie to rano, albo miłego wieczoru, jeżeli oglądacie to wieczorem. Buziaki i do zobaczenia w następnym vlogu. Pa!